A w tym odcinku będzie ogień. Witajcie serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w nową grę. Zaraz zobaczycie jaką. Nazywa się Gunsmith Simulator. Jak nazwa wskazuje, będziemy bawić się bronią. Jest to jeden z symulatorów firmy Playway, czyli jeśli pamiętacie Car Mechanic Simulator, to już wiecie mniej więcej, na czym gra będzie polegać. A będzie polegać na tym, że będziemy sobie składać, rozkładać, czyścić, modernizować różne bronie. No i to jest nasz warsztat. Zobaczcie, jaki piękny. Zapach prochu o poranku. Mamy sejfik. Tu mamy nasze pióreczko. Trochę wody. Stanowisko do testowania. Nasze auto, gdzie będziemy jeździć, testować broń. Tutaj jeszcze nic. Tutaj mamy jeszcze stanowisko kustomizacji, stanowisko do malowania, tokarkę. Chyba tyle. I tu jeszcze jest jedna frezarka. Jak na początek spoko, więc zajmijmy się pierwszym zleceniem. Tu mamy nasz komputerek. Wchodzimy sobie w mailika. Mamy sklepy. Kochany wnuku, chciałbym porozmawiać z tobą o warsztacie z bronią, który ci przekazałem. Jak się sprawy mają? Chciałbym udzielić ci pomocy i opowiedzieć ci wszystko, co wiem na temat broni. Jestem pewien, że wiesz już iż czekają na ciebie nie tylko proste, ale również bardzo trudne zadania. Jednak wierzę w ciebie. Sprawdź proszę broń, którą wysłałem ci przez usługi rusznikarskie. Ponieważ poczta i te sekcje są połączone, możesz zaakceptować zamówienie bezpośrednio z tej wiadomości. To zwykły Colt M1911. No pięknie, klasyk na początek. Co mamy do zrobienia? Musimy zmienić konfigurację, naprawić i spersonalizować. I postrzelać bosko. To lecimy. Gdzie ta broń? Tutaj. Tu mamy skrzyneczkę. Bierzemy sobie. Elegancko. Cyk. No jest. Piękny kolcik. Tylko w opłakanym stanie.
Mamy jego opis, taki klasyczny, jego parametry, jeśli chodzi o celność, zasięg, moc, mobilność, obsługę, wagę, szybkostrzelność i pojemność. I po prawej stronie mamy, co musimy zrobić. Gra pewnie poprowadzi nas za rączkę, więc zaczynamy. Patrzcie, jaki brudny. Czas go wyczyścić. No i teraz tutaj mamy nasz stół. Mamy tak, co mamy zrobić, tak? A zmień konfigurację. Klient zażyczył sobie zmianę konfiguracji tej broni na szynę, czyli będzie celownik laserowy. Ok, tu się parametry zmieniają, ale są nieistotne. Dobra. No i to jest nasza plansza. Te wszystkie miejsca to są rzeczy, które musimy rozebrać z tego pistoletu, naprawić lub kupić nowe i doczyścić, a potem to wszystko jeszcze razem złożyć. No i jak to w tych typu tygrach jest, zaczynamy rozkładać sprzęt na części. Tu mamy magazynek, ładnie opisany, czy się nadaje, czy nie. Teraz tutaj, dobra. O, chyba musimy podnieść broń. Możemy tak też patrzeć. Odkręcamy sobie śrubeczki. Jak się podświetla na czerwono, to znaczy, że nie możemy tego wyciągnąć, bo coś go blokuje. Dobra. Absorpcja odrzutu. Zamek lufa. Po kolei. Tutaj jeszcze część. Zameczek elegancko. To jest ok. O, to coś się poświetliło. Jeszcze gdzieś tu. Kurek, śrubeczka, komora, sprężyna. Coś tu jeszcze. No, tu jeszcze coś jest. Zobaczmy może z tej strony.
Dobra. Teraz zobaczcie, że wielu części tam brakuje, więc musimy sobie je znaleźć i rozmontować poszczególne elementy. Tutaj, tutaj część kurka i to mamy komplet. Teraz wiemy, że jest tutaj wszystko. Ale dużo rzeczy nam brakuje. Zobaczmy coś tutaj. I nam to zejdzie. Ale nie poddajemy się. Może jakiegoś elementu pominąłem. Wygląda, że to jest jednolite wszystko. Okej, dobra. Sprężyna magazynu. Jak to wyciągnąć? O, jest tutaj. Dobra, to jest jedno. Mamy sprężynkę. I tu jeszcze coś brakuje. Jakiegoś elementu. Że tak będzie lepiej. Nie. Nie, też nie tutaj. To jeszcze jakiś element brakujący. Dobra, a zobaczmy może tutaj w zamku. Powyciągajmy trochę części. Lufa. Nie wszystko należąco da się zrobić. Chyba. No. Chyba trzeba podnieść. O, teraz elegancko. To jeszcze elementy iglicy. Tutaj coś chyba jeszcze jest. O, właśnie, tego szukaliśmy. Tak, iglica. Coś tu jeszcze. Tutaj jeszcze jedna mała śrubeczka.
Też coś. Może z innej części. O, tutaj śrubę, sprężynka. Tu jeszcze. Tu nam brakuje muszka. O, fajnie podświetla. Będzie szybciej. No i mamy podsumowanie. Część rzeczy jest zepsuta, nie da się naprawić. Tu nam brakuje. To musimy wyczyścić, a reszta jest dobra. Ok. No to bierzemy się do pracy. Dalej. Tu chyba wszystko. Czyszczenie części. Niektóre części są brudne i trzeba je wyczyścić. Zakup części. Brakuje części, które można zamówić online na kompie. Dobra, tu mamy do czyszczenia szmatką. Przygotuj się do czyszczenia. Podnieś szmatkę do czyszczenia. Podnoszę szmatkę. Ok. No i pucujemy. Pucu, pucu, pucu. Ładnie. Teraz jak to było? Obrócimy sobie tak. O. I tutaj doczyszczę. Elegancko. Następny. Tak. Pięknie. Kurde, specjalista. Tu jeszcze. Tu, tu. Tu jeszcze chyba z przodu. Elegancko. I jeszcze lówka. Tak, musi się. No dla dziadka broń musi być błyszcząca. No i elegancko. Nowa umiejętność, konserwancja. Dobra, co dalej? Idziemy kupić część. Idziemy sobie do komputerka. O, fajnie, mamy listę zakupów. Rewelacja. No to lecimy. Laser do pistoletu, części kurka, sprężynę, dobra. No to piszę. Po kolei. Części kurka. O, nawet opisane. Dobra, super. 10 dolków. Lecimy dalej. Sprężyna magazynku. Magazynku. O, jest. Tutaj. 5 dolarów. Jak za darmo. Lewa szyna podwieszenia też jest. 50. Wow. Prawa pewnie też 50. Okej. Sprężyna spustu.
Sprężyna, spust też jest. Dobra. W sumie mogliśmy model wpisać, byłoby szybciej po lewej stronie, ale już piszmy. Ok, to mamy, to mamy i jeszcze laser do pistoletu, ale to chyba nie ten sklep. To sobie kupimy. Cyk, ok. Teraz kolejny sklep z gadżetami. Laser do pistoletu jest. $100. Tak jest. Dobra, mamy to. Kupione. Git. Paczkę z częściami rozpakuj, to gdzieś chyba tutaj. Cyk, cyk. Nowe części trzeba zabrać na stół do montażu. To idziemy na stół do montażu. Dobrze. Teraz jak mam wyciągnąć części? Część kurka tutaj. Zepsute, nie dodaje się naprawić. Chwyć do interakcji. A, okej, dobra. Zmień część. Okej, dobra. Sprężyna do magazynku. Do wymiany. Lewa szyna podwieszenia. Tego nie było, więc to jest skupione na świeżo. Sprężynka spustu. Część jakiejś brakuje. Sprężyna iglicy. No i git. Jest. Co dalej? Przygotuj się do olejowania. Ok. Cyk, cyk. Tutaj do klikania tylko. Ale smarować trzeba. Jak to mówi stare indyjskie przysłowie, kto nie smaruje, nie jedzie. No i dobra, jest. Teraz składamy broń. Po kolei. Cyk. Śrubeczki, czyli robimy dokładnie to samo, tylko w drugą stronę. Spróbujemy sami to złożyć bez tego, bez podpowiedzi. No, śrubeczkę. Co tu dalej? O, sprężynkę. Iglicę do środka. Zamek.
Ufę. To jeszcze nie, to jeszcze nie, to. To dalej. Sprężynka do magazynka. Zamknięcie. Trzeba kurek zmontować. Trochę tak dziwnie ta kamera działa, no ale jest jak jest. Dobra, co tu dalej? Coś tu z tym kurkiem jeszcze. O, jest. Tu zmontować śrubeczkę. O, trochę przeskakuje. To jeszcze tu. Tu montujemy. Wkręcamy śrubkę. Co dalej? Co tu się dalej podświetla? O, tutaj. Śrubki. No, zaczyna wyglądać. Sprężynę. To jeszcze. O, to. Co dalej? Tutaj jeszcze. O. Zamek z lufą. Bezpiecznik. Moszka. Sprężynę i magazynek. Ej, git. Złożone. Elegancko, profesjonalnie. Nowa umiejętność. Configuration. Dobra. Kustomizacja. Potrzebujesz wymienić dodatki na broni. Dobra, to idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Tu mamy stół. Okej. Potrzebujesz mieć... Dobra, i co mam zrobić? Zamontuj laser do pistoletu. A laser mam na półce? Tu. Nie. Nie, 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 nie. Tutaj. O. Dobra. Dokończ pracę i weź nowa umiejętność, kustomizacja. I co teraz? Odeślij do klienta lub przetestuj na strzelnicy. No, oczywiście. Jedziemy na strzelnicę. Walizeczka. No, połóż.
I strzelnica. Strzelanko robić. Witamy na strzelnicy. Naciśnij prawy, aby celować, lewy, aby strzelić. Jeśli przyniosłeś więcej broni, możesz wybrać za pomocą 1, 2, 3, 4. Niektóre broni mają zmienne przyrządy celowania lub lunetę. Przełącz za pomocą rolki. Nie jesteś ograniczony ilością amunicji. Możesz sprawdzić, ile masz w magazynku. Jeśli zapomnisz skróty klawiszowe, są one tutaj wyświetlone. O, dobra. Jest celowanie. Szkoda, że ręki nie ma. Co my tu mamy? Wyzwanie jednego magazynka, 60 sekund, snajper. To i wolne strzelanie. A to weźmiemy sobie tak. Postrzelamy sobie. Na luzie, na razie. Co tu mamy? Użyj guzików, aby w dowolny sposób wyłączyć lub wyłączyć cele. No to tak najprościej. Dobra, i no, nawet działa. Tak też można, ale jest rozrzut. Przeładowanko. Okej, fajnie, fajnie. Fajnie, dobra. Tak też można postrzelać. No myślę, że ptaszek. Dobra. To wracamy. Jak będzie jakaś lepsza brońka, to będziemy... Przetestujemy sobie w osobnym odcinku całą strzelnicę. A co? Dobra. No to pora oddać dziadziusiowi Colta. Gdzie ten Colt? A, w aucie. Tak. Oddaj brońkę. Dobra. Cyk do walizeczki. Elegancko. Jest. Następny nowy punkt umiejętności. Colt na biegły. Elegancko. Profeska. Nagroda 0? Tośmy trochę nie zarobili na tym.
Dobra, teraz trzeba wysłać. Wchodzimy sobie do komputerka, do usług, zlecenia. Wszystko jest git, odeślij. No i świetnie. Tu mamy jakieś zlecenia, ale też w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku weźmiemy sobie kolejne zlecenie, będziemy rozwijać nasze umiejętności i postrzelamy z nowych, fajnych broniek. Do zobaczenia.